Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku od Zera do Milionera i dzisiaj zgodnie z zapowiedzią mamy paczuszki, mamy bardzo dużo paczek mamy, 21 paczek ogólnie, większość za SBC, ale niektóre paczki są też za wyzwania, jak na przykład te tutaj, paczki za 100 tysięcy. No mam nadzieję, że będą kozackie, chociaż niewymienne to coś do składu by się przydało. No i zaczniemy sobie od tych lamusiarskich paczek. W międzyczasie zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę i do skomentowania filmu, jeżeli chcecie. Jeżeli nie subskrybujecie, to jeszcze do subskrypcji was zachęcam. No i chyba jak na razie tyle, ale w pierwszej paczce mamy już ekrany. O, a to jakiś placek. Ale nie będę wam wszystkich paczek pokazywał, bo to się nie opłaca, także w sumie to przejdziemy do tych najciekawszych. O proszę, Inform i Boateng jeszcze. Szkoda, że niewymienni. Bo w ogóle pominąłem tą paczkę, bo ona była jakaś słaba, niewymienna, ale nice, nice. Zostało 12 paczek. No ale no umówmy się, tamte paczki to były jakieś słabe za 7,5 tysiąca, czy tam jeszcze inne. Ale teraz zaczynają się dobre paczki i czy będą tu ekrany, bo ja dalej tego nie umiem rozpoznać. Są ekrany, git. Z Hiszpanii, o Jezu, to jakiś placek. O ja zabrał? Nie, to jest Muniain, no zapomniałem. Ale dobra, może coś będzie warty. Jakieś 1200. Zostały same potężne paczki. No teraz to już nie ma słabych paczek, jak jakiś Elektrum czy jakieś inne. 35 tysięcy w górę. Przynajmniej jeden walkout musi tu być. No nawet dwa bym chciał zobaczyć. No ale zobaczymy, jak to będzie. Się powtórzyłem aż. Mamy ekrany. Brazylia, Esio. Co to? O, Diego Carlos! Okej, on coś będzie warty. Milutko, bardzo milutko nawet. Może coś poza nim. Jakiś Bale 8-3? No nie. On 18k tylko stoi? Jeszcze parę dni temu to on dużo więcej stał. No nie, zła FIFA. Druga mega paczka. No w tej już może być jakiś walkout. Byłoby bardzo miło, naprawdę. Ucieszyłbym się niemiłosiernie. Ale nie ma walkoutu. Czy będą ekrany? No chuj. No w tych paczkach musi być przynajmniej jeden walkout. I to ten wymienny bym chciał. No ale dobra, zobaczymy. Nie ma znowu walkoutu. No o co tu chodzi? Przynajmniej dali ekrany z Brazylii. SPO, co to, bo nie wiem. Aha, to Oscar. Świetny traf, świetny. No w tej to już musi coś być. Naprawdę. Już za dużo tych paczek bez niczego. Nawet 84 overalla nie było. No to już jest hit. I znowu nie ma walkoutu. Ale powinny być ekrany. O Boże, co to i Ilicić? Poważnie. Poważnie w takiej paczce i Ilicić tylko? Wstydzilibyście się. Druga mega paczka rzadkich kart. Jak ja tutaj nic w tych paczkach nie trafię, to ja się przecież załamię.
I znowu nie ma walkoutu. I znowu będą jakieś marne ekrany. Z Holandii. No właśnie. Bergwijn. On był warty kiedyś dużo. Teraz to on nic nie jest warty. Lipa straszna. Zostało 5 paczek. A my trafiliśmy tylko chyba jedną kartę ocenioną na 84. Najwyżej. No to jest dramat po prostu. Ale no i nie ma walkoutu. Już myślałem, że będzie. A tu nie ma. Z Francji ekrany. Lewa obrona. No bądź Mendim. No nawet to nie jest Mendy, no. No co to ma być? Jakiś skam totalny. Tak sobie teraz myślę, że na tych paczkach i tak zarobimy kaski trochę. No ale żeby nic nie trafić w tylu paczkach, to trzeba mieć pecha totalnego. No to jest jakiś... To jest skandal po prostu. A to co to? Skriniar. Najwyższy overall, wow, a nie, De Vrij. Skriniar jest... Zapomniałem, że on ma inną narodowość. No ale De Vrija w takiej paczce, no szanujmy się. Ostatnia wymienna paczka. Jak tutaj nic nie będzie, to nie wiem, czy nawet te niewymienne paczki dadzą radę uratować ten pack opening. O, jest walkout przynajmniej. Chociaż tyle. Co to będzie? Keylor Navas. No to się poemocjonowałem. Najlepszą kartą wymienną w tym pack openingu jest Keylor Navas. No po prostu super. Dwie paki za 100k. No chociaż jeden walkout niech jeszcze tutaj będzie. Bo jak nie będzie w tych paczkach żadnego walkoutu, to już będzie totalny dramat. To już będzie taki syf, że masakra. No jest chociaż jeden walkout. Wow. Z Senegalu. O, Sadio Mane! Super! Nice! No i to mi się podoba. Szkoda, że nie wymienny, ale będzie idealnie do składu. No i to jest git trafik. Proszę państwa, zobaczmy, może coś jeszcze będzie poza Mane. Alaba. O, no nie wiem, czy go wrzuciłbym do składu. Ale dobra paczka, dobra paczka. No i została ostatnia. Tutaj, no, mógłby być jeszcze walkout. Nie powiem, że nie. Ale no jestem w miarę zadowolony. Jest walkout, kolejny. Dobra, mamy to. Zobaczmy, co znowu. Hiszpania. Oj, to nie będzie dobry. Chociaż Ramos? Sergio Ramos! Dobrze! No kurde, te niewymienne paczki w miarę dobre. Nawet bardzo dobre. Zobaczymy, ile ten Ramos stoi w ogóle. No nie wiem, czy go się opłaca wrzucać do składu. Gdzie to? O, tutaj Y. No, 100 tysięcy. Znaczy, w sumie opłaca się go wrzucać do składu, no. Taka karta to szkoda jej nie użyć. No ale czy będzie dobry? To możecie napisać w komentarzu. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zachęcam do zostawienia łapeczki chyba jeszcze raz. No i widzimy się już niedługo. Na razie.